Witam, tu WróżkaLuena. Zapraszam do wysłuchania horoskopu na czerwiec panny. Co będzie wpływać na samopoczucie i zdrowie panny w czerwcu? Praca z energią. Stworzyłaś tę sytuację, masz dużo siły, żeby ją zmienić. Czego pragniesz? No i tutaj na pewno muszą w jakiś sposób energetycznie popracować ze sobą panny, oczyścić się trochę. Jakaś taka nierozwiązana sprawa im spędza sen z powiek, no i tak naprawdę muszą sobie odpowiedzieć na pytanie, czego tak naprawdę chcą. I przyciągnąć to, czego oczekują, ponieważ nie są zadowolone panny i to też się przekłada na ich samopoczucie. Jakaś, jakaś sytuacja im się cały czas przewija przed oczami i po prostu im uwiera, czyli nie rozwiązały pewnej kwestii panny. Więc dobry jest czas w czerwcu, żeby energetycznie to prze-, przepracować i po prostu pójść do przodu. No i teraz yy, zdrowie dokładniej dla panny na czerwiec. Słońce, lis i yy, wąż. No i tu są kwestie dotyczące woreczka żółciowego, wątroby, trzustki, ym, dróg żółciowych, ym, jelit, y, układu trawiennego, refluksu, cofanie się jakichś treści, y, treści pokarmowych, jeśli chodzi o y, właśnie panny. I mamy y, kwestie dotyczące jakichś stanów zapalnych. Tak, stany zapalne, stany troszeczkę podgorączkowe w organizmie, no i kwestie dotyczące zdrowia mężczyzn spod znaku panny tutaj będą się wykładać. Także panowie, zadbać też o siebie. No i y, jakieś takie też toksyczne relacje będą wpływać na zdrowie panny w czerwcu. I tutaj mamy towarzystwo mieszane zarówno pan, jak i pani, jakaś taka no nie za bardzo lubiana przez pannę będzie tutaj wpływać na samopoczucie i no zdrowie panny, czyli no jakieś takie toksyczne też relacje powinna panna przemyśleć i odsunąć od siebie, jeśli chodzi o dobre samopoczucie. No i teraz mamy miłość, uczucia, relacje, jeśli chodzi o czerwiec dla panny.
Urus, Pertro i Turizas. No i tutaj y, czują się, że jakieś przypadki losowe y, wpływają na, y, na związki panien, y, y, osoby właśnie y, spod tego znaku. Czyli w czerwcu będą miały takie poczucie, że właśnie jakieś takie klęski żywiołowe, sytuacje losowe, jakieś takie przypadki, no, które tak naprawdę są, nie są przypadkami, a oddziałowują w taką dużą mocą na, na to, co się po prostu dzieje w związkach panien. No i tutaj trzeba uzdrowić taką sytuację, czyli nie patrzeć nie, nie na to z punktu widzenia, a ja to zawsze mam pod górkę, prawda, ja się z tobą nie mogę dogadać, no bo już taki mój los. Nie, to tutaj jakoś przepracować, przepracować, uzdrowić relacje i po prostu odzyskać moc w związku. No i teraz mamy single panny. Potrzeba. Tutaj single panny mają tęsknotę, oczekiwanie, potrzebę drugiej osoby, będą troszeczkę takie yy, no, przygnębione, będą miały poczucie samotności, no i będą chciały po prostu, będą wyczekiwały jakiejś osoby, którą, która odmieni ich los. Czy tutaj yy, panny single troszeczkę zadziałać, a nie tylko oczekiwać. No i teraz mamy finanse dla panny na czerwiec. Wielkie szczęście, smutna wiadomość, karta stanu małżeńskiego, osoba wojskowa, zamożna panna. A część panien będzie miało tutaj, tu jest róg obfitości, czyli powodzenie finansowe, dobra prosperita, pieniążki, no pieniążki, pieniądze, prawda? Pieniądze do dyspozycji, jakieś lokaty, jakieś inwestycje, bardzo fajnie. Natomiast część będzie miała, no będzie pod kreską, jeśli chodzi o panny, czyli będzie się zamartwiało o finanse. No i tutaj na pewno będą ważne jakieś umowy, podpisywanie umów, zawieranie umów finansowych, załatwianie jakichś spraw związanych z otwieraniem firm dla panny. Część panien będzie tutaj załatwiać jakieś takie kwestie dotyczące zakupu dla No takich, takich zakupów, prawda? Wydatki dla tutaj panie, panny będą robić jakieś takie zakupy większe i raczej pieniądze będą. No i płacenie różnych rachunków i też załatwianie spraw urzędowych. O, mogą się pojawić jakieś zwroty, jakieś takie y, płacenie też mandatów. No i jakieś takie, jakiś przychód, prawda, z, z urzędu będzie też. O, także tak. No i teraz dalej sprawdzamy podsumowanie. Los, fortuna. No i zobaczcie, gdzie ja tą kartę miałam. O, to jest taka sama karta. Tu jest róg obfitości, tu jest róg obfitości dla panny. O, szczerość, serce na dłoni. No i troszeczkę melancholia. No i część na pewno panien będzie, będzie taka zasmucona, przygnębiona, tak jak te single tutaj, o, prawda? Smuteczek, potrzeba, yy, czekanie na coś, na kogoś. Część na pewno będzie sobie tak troszeczkę popłakiwać panien, a część będzie bardzo fajnie korzystać z życia, z uroków lata w czerwcu też. No i niektóre będą przygnębione panny z powodu tego, że one mają serce na dłoni, są szczere, prawda, wszystko chcą podarować, a tutaj no, otrzymują roz, raz za razem, także takie, prawda, no, nie, nie, niewdzięczność ze strony innych. To będzie takie właśnie e, takie odczucie panien w czerwcu. No i teraz podsumowanie, karta, znaczy podsumowanie, karta dominująca, o. Karta dominująca dla panny w czerwcu. Papież, ślub, informacja. No i tutaj część w domu panny, prawda, będzie załatwiała z formalności związane z ślubem kościelnym. Tutaj się ładnie wyłożyło, prawda, czyli część panien będzie zawierać związek małżeński. No i teraz będzie też część panien podpisywać jakieś umowy, tutaj jest doradztwo, czyli zasięgnąć do rady jakiegoś prawnika, radcy prawnego, jeśli chodzi o jakąś umowę. No i dobrze się wczytać, prawda, tym drobnym druczkiem też przeczytać ważne informacje dla siebie, żeby nie być stratnym. No i sentencja dla panny na czerwiec.
Nie ma drogi, która by Cię gdzieś nie doprowadziła. Czyli troszeczkę bardziej być otwartym, otwartym na innych, na, na relacje panny, nie być, nie czuć takiego powątpiewania, zwątpienia, nie czuć, że gdzieś tam można, prawda, źle trafić, bo są różne drogi wyjścia i nie wszystkie są złe, nie wszystkie są takie, które prowadzą donikąd. No i więcej, więcej, prawda, wiary w siebie panny, więcej wiary w siebie, bo tutaj róg obfitości jak najbardziej przed wami się odsłania, żeby, żeby po prostu no, podarować wam to, co wam się należy, bo też panny bardzo dużo z siebie też dawają, są bardzo pracowite, no i pracują też nie tylko na niwie, prawda, zawodowej, ale też no, są dobrymi gospodarzami, dobrymi y, współpartnerami. No i też starają się także udzielać, nie tylko w związkach i relacjach. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.